Wyobraź sobie niewielką przestrzeń z ogromnym potencjałem. Kawalerka w centrum Bielska-Białej, idealna jako pierwsze mieszkanie albo inwestycja pod wynajem. Kamila Tereszkiewicz, Młynarscy Nieruchomości. Oglądaj dalej, bo to mieszkanie ma wiele do zaoferowania. Kawalerka znajduje się w budynku Maxx Apartamenty w samym centrum miasta. A jeśli lubisz zakupy czy kino, Galeria Sfera znajduje się w niedalekiej odległości, więc wszystko masz w zasięgu kilku minut. Mieszkanie ma dwadzieścia siedem metrów. Aneks kuchenny oddzielony wyspą tworzy wygodną strefę jadalnianą, a część dzienna daje przestrzeń, którą można urządzić według własnych potrzeb. Łazienka wykończona w neutralnym, nowoczesnym stylu. Szarość połączona z drewnem daje przyjemny, elegancki klimat. Do dyspozycji jest balkon, świetne miejsce na chwilę odpoczynku na zewnątrz. Dla inwestorów to naprawdę ciekawa propozycja. Lokalizacja w centrum sprawia, że mieszkanie jest bardzo atrakcyjne dla najemców, co daje stabilny potencjał dochodowy. A jeśli chcesz zobaczyć tą nieruchomość na żywo, zapraszam do kontaktu.